Hej kochani, tuż przed świętami chciałam Wam pokazać, jak przycinam hellebor, czyli chyba się nazywa róża zimowa w Polsce. U nas to jest hellebor i właśnie ją przycinam teraz. Tak naprawdę nie, ale nie miałam. To są moje hellebor. One już malutkie. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie widać. Ja Wam to potem pokażę. Ale mniej więcej no to są stare liście, tak? Stare liście nas nie interesują. Trzeba je wyciąć, żeby miały więcej światła i większe możliwości. Biorę stare, uważając na te nowe i po prostu je przecinam. I tak. I wyrzucam. I to jest taki bałagan. Trochę mi tutaj niewygodnie. Musicie bardzo uważać, żeby nie przyciąć nowych kwiatuszków. Oczywiście jak przytniecie te nowe, to się nic nie stanie, bo one sobie, one dopiero teraz będą miały przyrost. Także to nie jest problem. Aczkolwiek szkoda by było. <laughs> Niektóre są już tak stare. One w ogóle miały tutaj przejścia, bo oblazły je mszyce. Oblazły je mszyce i to nie fajnie wyglądało. Ale ja po prostu je zostawiłam, bo stwierdziłam, że nie ma sensu się tym przejmować, jak już jest prawie koniec lata. I wiecie, po prostu niech sobie używają tych wszystkich listków, które są. Ja nie wiem, czy to widać dobrze, bo ja tutaj musiałam sobie usiąść na mojej podwieszanej grządce, bo ja nic nie widzę. Jest tutaj dużo um, listków. Tak. O, ja już widzę teraz, że zaczynają wychodzić mi cebulki. Super. Ekstra. Będziecie widzieć, które to są stare liście, a które są nowe, bo to widać. Będziecie też widzieć, które już są nowe, do, się biorą do kwitnienia, bo to zdecydowanie widać, jeśli chodzi o, o ciemiernika. Także ja je przycinam w ten sposób, bo po prostu u mnie w Szkocji tutaj jest mało światła. No i szkoda by było, żeby one... Tutaj widzę jakiś nowy jest, żeby go nie ściąć.
Cyk. One pewnie Wam się położą, jak przyjdzie mróz. I to jest całkowicie, absolutnie normalne. <laughs> Ale... I cyk, i gotowe wszystko. All that. Idzie do śmieci. Tu widzę jeszcze jakiś jeden. Ja mam trzy tutaj w tym bedzie. Mniej więcej zaraz Wam pokażę, jak to wygląda teraz. To jeszcze wygląda tak. To są nowe. Ten jest nowy. Te są nowe. Jak widać zresztą, tu wychodzą nowe, a tu wychodzą cebulki. Pytanie tylko, co to jest. Ogólnie moja grządka wygląda tak. Tragedia. Ale nic z tym nie robię. Chciałam tylko przyciąć te ciemierniki, żeby sobie rosły, żeby miała więcej światła. I, i super teraz widać, jak one wychodzą. Zobaczcie. Tu, tu. I będą wychodzić jeszcze z innych. Tu, tu proszę. Także tam widzę, o tutaj nie widać. Tam już są nowe za-, zaczątki. Także nie musicie tego robić, ale ja to zawsze robię i, i fajnie mi kwitną. Mm, także trzymajcie się, kochajcie się i do usłyszenia.